Rynek to walka o klienta. Masowa produkcja, wysoka jakość i niska cena już nie wystarczają. Musimy śmielej patrzeć w przyszłość. Potrzebne są innowacje, które tworzą polscy naukowcy w naszych instytutach i uczelniach. Tu rodzą się impulsy dla gospodarki. Jeszcze wczoraj były niezbędne, dziś są za mało wydajne, przestarzałe czy niemodne. Trafiają na wysypisko. Wokół nas rosną hałdy urządzeń elektronicznych. I co dalej? Problemem odpadów tworzyw sztucznych zajęli się naukowcy z Głównego Instytutu Górnictwa mieszczącego się w centrum Katowic. Co zrobić z niepotrzebną drukarką komputerową? Najpierw trzeba rozłożyć ją na części, usunąć elektronikę i pojemniki z tuszem. Pozostają tworzywa sztuczne, ale jakie? Niewielki fragment drukarki trafia do laboratorium. Tam naukowcy za pomocą spektroskopii analizują absorpcję promieniowania podczerwonego przez cząsteczki tworzywa. Dzięki analizie widma można posegregować materiały, które trafią do dalszego przerobu. Jeszcze większym problemem są samochody. Najpierw je podziwiamy i wykorzystujemy, nie tylko do stania w korkach. Potem blachy trafiają na złom. A tworzywa sztuczne? Każdy element samochodu został wykonany z innego tworzywa. Każdy wymaga zatem identyfikacji. Kiedyś te tworzywa gładziliśmy czule, były przedmiotem dumy. Dziś trzeba je podzielić i znaleźć dla nich zastosowanie. Podobnie jak elementy urządzeń elektronicznych, także tworzywa z samochodów muszą zostać zmielone. Po uzupełnieniu niezbędnymi dodatkami przemiał trafi do wytłaczarki, która wytworzy grubą nić, a następnie granulat. Jeśli mamy uzyskać tworzywa częściowo biodegradowalne, do przemiału zostanie dodana skrobia lub włókna roślinne. Powstały granulat posłuży do produkcji nowych wyrobów. Naukowcy z Głównego Instytutu Górnictwa dobierają temperaturę, szybkość i sposób przetwórstwa tworzywa. To najważniejsza i najtrudniejsza część pracy. Powstaje materiał do wytwarzania nowych produktów z tworzyw. Tu w laboratorium wytwarzane są tylko kształtki do badań, które mają potwierdzić, czy technologia przerobu jest korzystna. Dużą część odpadów samochodowych stanowią pianki wypełniające fotele samochodowe. Po podzieleniu na drobniejsze fragmenty trafią do urządzenia mielącego. Tu powstaje granulat, który posłuży do produkcji nowych wyrobów. Może dzięki tym opracowaniom choć trochę zmniejszą się wysypiska wokół miast?
Od kół dla lokomotywy po części okrętowe. Elementy stalowe są niezbędne we wszystkich dziedzinach gospodarki. Produkcja odlewów jest dla laika bardzo widowiskowa. Odlewnia Zręb w Nowym Brzesku koło Krakowa. Ciekły metal wymaga wcześniejszego przygotowania form, za każdym razem od nowa. Praca wymaga precyzji i uwagi. Do wytwarzania form zużywa się krajowe piaski i żywice sprowadzane z zagranicy. Codziennie kilka ton tego surowca zamienia się w skomplikowane kształty. Po ostygnięciu odlewy są usuwane z formy i szlifowane. Jeszcze do niedawna pozostałości form trafiały na wysypisko. Co miesiąc sto dziewięćdziesiąt ton, prawie tyle samo ile ton odlewów. Taki odpad to nie tylko zagrożenie dla środowiska, to także koszty. Problem postanowili rozwiązać naukowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. W oparciu o własne badania zbudowali prototyp, który pokruszoną masę formy doprowadza do pierwotnej postaci, czyli piasku. W jednym urządzeniu realizowanych jest kilka funkcji. W laboratorium za pomocą urządzeń analizujących skład chemiczny kontrolowana jest czystość uzyskanego surowca. Specjaliści sprawdzili, w jaki sposób można się pozbyć uciążliwych dodatków do mas formierskich. Ten drogi etap odzyskiwania surowca często można pominąć. Na świecie istnieją drogie urządzenia do regeneracji mas formierskich w dużych zakładach. Rozwiązanie z A G H to niezbyt kosztowna propozycja dla małych i średnich firm. Obecnie w firmie Zręb odlewy trafiają na stanowisko, w którym ulokowano stół wibracyjny. Tu masa formierska jest oddzielana od metalu. Jej pokruszone fragmenty systemem przenośników trafiają do instalacji, która odsiewa niepotrzebne resztki od przydatnego jeszcze surowca. Większa część jest regenerowana, czyli trafia z powrotem do hali, w której powstają nowe formy. W ten sposób można oszczędzić nawet do dziewięćdziesięciu procent masy. Uciążliwe hałdy nadal rosną, ale już znacznie wolniej. Dla samej odlewni regeneracja to czysty zysk. Import można zmniejszyć prawie dziesięć razy. Lepiej dla środowiska i taniej dla firmy. Tysiące pociągów, miliony pasażerów i miliony ton towarów. Wiemy, że transport kolejowy jest niezbędny dla gospodarki. Niestety może być także źródłem zanieczyszczeń. W Polsce po szynach porusza się ponad dwa tysiące lokomotyw elektrycznych i spalinowych. Każdy mechanizm wymaga smarowania. Na przykład w lokomotywach wieloosiowych muszą być smarowane obrzeża kół, by na zakrętach zmniejszyć tarcie i ograniczyć zużycie stalowych obręczy oraz samych szyn. Jak wiadomo, na ogół smary są szkodliwe dla środowiska. A przecież lokomotywy często poruszają się po trasach przebiegających przez obszary leśne lub w pobliżu ujęć wody. Powinny zatem korzystać z biodegradowalnych środków do smarowania.
W Centrum Królewskiego Krakowa naukowcy z Instytutu Nafty i Gazu podjęli się opracowania technologii nowego środka smarowego dla kolejnictwa. Wymagania zostały określone przez spółkę P K P Cargo. Określono mechanizm działania i wytypowano składniki dopuszczone przez przepisy europejskie do stosowania w środkach biodegradowalnych. Każda zmiana składu wymaga badań określających właściwości, czy będzie miał właściwą lepkość, czy będzie wystarczająco zmniejszał tarcie. W laboratorium powstał nowy produkt, olej Biolan E P oraz półpłynny smar o nazwie Itenex. Po dwóch latach badań uzyskały aprobatę jakości. To rozwiązanie technologiczne jest chronione patentami. Stosuje go między innymi komunikacja miejska do zmniejszenia zużycia elementów pojazdu oraz hałasu powstającego na łukach torów tramwajowych. Produkcja biodegradowalnych środków smarowych prowadzona jest przez Zakład Produkcji Doświadczalnej, Małotonażowej i Sprzedaży Instytutu Nafty i Gazu. Dziś środek smarowy Biolan E P jest wykorzystywany w niektórych ciężkich lokomotywach należących do P K P Cargo. Zamontowane urządzenie przed wjazdem w zakręt wytryskuje na obrzeże kół porcję smaru. Dzięki temu przed nadmiernym zużyciem chroniona jest zarówno obręcz koła, jak i główka szyny. To oszczędność dla kolei. W ciągu dwóch lat prób, zimą i latem, środek smarowy potwierdził swoje zalety. A co się dzieje po przejeździe pociągu? Po pewnym czasie smar trafia do gleby. Ponieważ jest biodegradowalny, nie powoduje szkód w środowisku. To korzyść dla nas wszystkich.